Dzień dobry wszystkim, nazywam się Agnieszka Kozieł i chciałabym się z Wami podzielić krótką opinią na temat mojego spotkania osobistego z refleksologią. Z tym narzędziem spotkałam się u Kasi Gołębiewskiej po raz pierwszy, tak bezpośrednio, ponieważ wzięłam swoje stopy w swoje ręce. I po pierwszym spotkaniu, takim godzinnym, kiedy ja naprawdę nie miałam żadnego doświadczenia z refleksologią, po pierwszym spotkaniu cisnęłam te stopy według przykazań Kasi, według instrukcji przez 7 dni, ponieważ tak sobie wyznaczyłyśmy następną wizytę. Słuchajcie, to działa. Ja skontaktowałam się, ponieważ wpadłam na pomysł, że mam trochę nadciśnienia, tutaj lekarze mi zwracają uwagę i coś spróbuję z tym zrobić. I rzeczywiście, słuchajcie, te 7 dni wystarczyło, żebym ja fizycznie i realnie odczuła zmianę w moim organizmie. Ja lepiej spałam, byłam bardziej taka stonowana, większe skupienie, lepiej oddychałam, czułam wyraźną zmianę. To nie było tak jakby zimne ognie i transparenty, natomiast na takim subtelniejszym poziomie rzeczywiście rewelacyjnie to działa. Potem miałyśmy jeszcze kilka spotkań i rzeczywiście bardzo, bardzo mocno zmieniło się moje życie. I teraz wiem, które punkty naciskać i wiem, co robić dla siebie, żeby się po prostu lepiej czuć. Bardzo Was namawiam i polecam, bo to naprawdę działa. I ja jeszcze będę wielokrotnie korzystała z wiedzy, którą posiada Kasia, ponieważ my jesteśmy potęgą potrzeb. Pozdrawiam Was serdecznie, namawiam, całusy. Pa, pa.